Serwus, YouTube, dzień dobry, witam wszystkich bardzo gorąco i bardzo serdecznie. Ja jestem Milki, to kolejny odcinek na moim kanale Milky Plus. Słuchajcie, koniecznie na wstępie oczywiście załapkujcie, słuchajcie, w tym momencie każdy sobie łapkę w górę, ponieważ już niebawem wracamy do Twilight Forestu, także słuchajcie, łapkujcie, trzy tysiące łapek w górę, to będzie kolejny odcinek jutro o godzinie siedemnastej. Oczywiście te osoby, które nie subskrybują, no to zachęcam do tego, żeby to zrobiły, ponieważ słuchajcie, nawet nie wiecie, ile was omija, słuchajcie, tutaj odcinków super, także koniecznie subskrybujcie, łapkujcie, em, no i w sumie to tyle, słuchajcie, zapraszam też na mój główny kanał, osiemnasta trzydzieści odcinki tam są codziennie i wczoraj był wyjątek, ponieważ się pomyliłam i wrzuciłam odcinek o godzinie siedemnastej, czyli tak jak na plusie i na plusie też wrzuciłam o godzinie, o, o godzinie siedemnastej odcinek, także no trochę przypał, e, się zaplątałam po prostu, ale słuchajcie, już dzisiaj osiemnasta trzydzieści odcinek na głównym kanale będzie. E, no i oczywiście zapraszam was do mojego Instagrama, wbiliśmy wczoraj dwadzieścia pięć tysięcy, słuchajcie, obserwujących, więc bardzo wam, słuchajcie, za to dziękuję. Teraz, słuchajcie, w tym odcinku już będziemy wychodzić, słuchajcie, na górę, ale jeszcze stwierdziłam, że, em, dosłownie pięć minut, słuchajcie, tutaj sobie będziemy, żeby tylko zebrać, słuchajcie, takie, wiecie, e, żeby po prostu mieć level. Mamy już dwudziesty dziewiąty, przed odcinkiem sobie tutaj weszłam i jakieś takie pięć minut, słuchajcie, pokopałam. Także teraz tylko już przejdziemy się po prostu i będziemy zbierać same te rudy, które nam dają, em, dają jakiś level. Także słuchajcie, teraz się zabieramy za to, trzydziesty level zdobędziemy, to słuchajcie, wychodzimy od razu na górę. No i przygotujemy się do naszej podróży do Twilight Forestu, słuchajcie, znowu. Em, zobaczymy, co to będzie. Ja, ja nie wiem, możecie mieć w komentarzach oczywiście, tak jak zawsze, e, czego tam się mogę spodziewać. W ogóle już dosyć dużo, słuchajcie, tam zwiedziliśmy. E, ale nie wiem, czy w całości jakby tam radę to zwiedzić, bo coś tak czuję, że no i tak mimo wszystko, słuchajcie, no nie jestem w stanie, na pewno ominęłam jakieś ważne wątki w fabule i tak dalej, ale mam nadzieję, że się nie obrazicie i że po prostu napiszecie mi w komentarzu co i jak. W ogóle ja mam już tyle rzeczy, że nie mieszczę, słuchajcie, węgla. Węgiel akurat się przydaje, także wolałabym go sobie troszeczkę pozbierać, ponieważ on jest akurat, słuchajcie, wiadomo, ważnym surowcem, ale mam już, słuchajcie, trzydziesty level, więc tak naprawdę dobra, super. Kopiemy, słuchajcie, ten ostatni węgiel i wychodzimy na górę. Nie wiem za bardzo jeszcze, jak to zrobić. Okej, tu jeszcze jest jakiś kwarc, to go sobie zabierzemy. Em, nie wiem totalnie, jak to zrobić, ponieważ nie wiem do końca, gdzie jestem. Czekajcie. Y... Jesteśmy, boję się, że jesteśmy gdzieś na środku oceanu. Jak mam to? Kurde, nie mogę. O, tutaj. Jesteśmy tutaj. No to nie aż tak na środku, słuchajcie. Musimy troszeczkę odbić w tamtą stronę, żeby gdzieś tutaj, słuchajcie, wyjść. Yy, czyli, że musimy, byśmy musieli pójść, słuchajcie, w tamtą stronę. Yy, o ile dobrze, słuchajcie, myślę i sobie po prostu wykopiemy schodkami i akurat mam nadzieję, że uda nam się, słuchajcie, yy, ogarnąć tą, yy, na tą wyspę po prostu i tyle. Także, słuchajcie, zobaczymy, jak to będzie. Także szybka akcja, to mam jeszcze nawet jakiś, słuchajcie, zobaczcie, kwarc, także to się wszystko przyda. Okej, akurat nam w ogóle już jedzenia mamy mało. My dzisiaj też musimy się zająć troszeczkę jedzeniem, którego serio, no, no nie mamy zbyt wiele, także słuchajcie, to trzeba ogarnąć. Zobaczę, czy na pewno się w dobrą stronę kopię, tak. A już jestem nawet nad tym, nad tą wyspą, także w sumie możemy, em, jakby nie było, kopać się w ten sposób, ale lepiej chyba na dwa. Chociaż dobra, słuchajcie, ryzyk fizyk, ry-, bez ryzyka nie ma zabawy, także słuchajcie, lecimy. Em, Najwyżej umrzemy, prawda? Także no jakby chill wagon, słuchajcie. E, jak nam nie spadnie jakiś żwir, to nie żyjemy, ale wiecie, słuchajcie, no bez ryzyka nie ma zabawy, tak? Tak to mówią, więc słuchajcie, spoko luz. Mam nadzieję, że przetrwamy. Tam jest jakaś, widzę, że kopalnia, w której nie byliśmy. Zobaczymy, co tutaj mamy ciekawego. Uuu, dosyć duża, słuchajcie, dosyć spora. Ale nie, już niestety no nie ma, nie ma po co jej ogarniać. Także ja sobie tutaj tylko zapiszę, że będzie e, kopalnia i w razie czego to po prostu sobie tutaj wrócimy i tyle. E, dobra, w każdym razie tak, my jesteśmy dosłownie na środku tej wyspy, także słuchajcie, dalej będziemy się kopać do góry, także słuchajcie, tak też robię. Się kopię do góry, więc słuchajcie, lecimy i zaraz wyjdziemy i będziemy musieli wrócić do domku. Po drodze myślę, że właśnie pozbieramy, słuchajcie, troszeczkę jedzonka, jeżeli będzie. No i jak już będziemy w domku, to e, ogarniemy ten, ogarniemy... O kurde, tu będzie piasek, słuchajcie. Piasek mnie zakopie. To jest, no, to jest pewne, to jest pewne, uwaga. A jeszcze nie chyba. Okej, o, jednak chyba nie. Dobra, jesteśmy już, słuchajcie, na górze. W każdym razie, jak już będziemy, to słuchajcie, zrobimy sobie zbrójkę, poenchantujemy już sobie wszystko po kolei, także słuchajcie, myślę, że będzie gites. W ogóle, ej, no ja myślałam, że już wychodzę, a tutaj chyba jednak nie wychodzimy jeszcze, co? <laughs> Akurat pod drzewem nie wytrzymam, ale ja mam farta. <laughs> Dobra, <laughs> idealnie pod drzewem, słuchajcie, okej. Okay. W każdym razie jesteśmy, jak widzicie, słuchajcie, już na powierzchni. Akurat jest dzień, także zarąbiście się składa, bo jak byłaby noc, to byłby troszeczkę przypał. Ale to przynajmniej nam, nam się udało. Tutaj mamy jeszcze jakiś ten, jakiś kanion, ale on jest, słuchajcie, nam raczej niepotrzebny, ponieważ mamy już wszystkie itemki, także słuchajcie, no, wracamy normalnie, ponieważ y, mam ochotę pozabijać troszeczkę zwierzątek, tylko musimy, że musimy wywalić takie niepotrzebne rzeczy totalnie, żeby zrobić oczywiście miejsce na mięsko, ale pewnie tutaj, o, słyszałam krowy, czekajcie, słyszałam krówki, także słuchajcie, lecimy po króweczki, momento, momento, okej, tam są, super. I to jak dużo krówek, dobra, trzy krówki, słuchajcie, więc zarąbiście, także to trzeba szybko y, zabić, żeby oczywiście nam dały jedzonko. To była jeszcze jedna krówka, gdzie ona jest? A, jest, a tu jest, <gasps> jaka kurde krowa, bawi się w chowanego z nami. Jest tutaj jeszcze jakaś krówka, czy nie? Mam nadzieję, że tak w sumie, bo to by się przydało. Możemy w sumie pójść na tamten biom. E, tu mamy melonki, dobra, melonki też sobie zabierzemy, tylko wywalimy jakieś niepo... Dobra, ta, o, to powinno nam się nie przydać. Także tak, ciach, w ogóle jak z fortuną użyjemy tutaj, to wypadnie mi więcej melonków. Teraz mam jedenaście. Ile mi teraz wypadnie? Nie wiem ile normalnie, osiemnaście, nie wiem, dobra, w sumie, w sumie to nie mam pojęcia, nieważne. Yy, ważne jest to też, to jest, słuchajcie, dobra, mamy trzcinę, także tą trzcinę też bym sobie zabrała, więc wywaliła to. Yy, ja teraz się staram, słuchajcie, zbierać jak najwięcej rzeczy do tego Twilight Forestu, a z, z trzciny zrobimy, wiadomo, yy, dużo tego, dużo książeczek, także słuchajcie, ja to sobie pozbieram. Tu mamy jeszcze krówki, także krówki, yy, nie krówki, tylko świnki. Emilka odróżnia zwierzęta, <laughs> słuchajcie. Sztos, naprawdę sztos, dobra, mamy cztery świnki, no to tam zawsze coś, słuchajcie, zawsze jakieś jedzenie jest spoko, także... Ej, czemu się to nie zebrało? Ja jednak nie mam miejsca?
To możemy wywalić. Co to miało być w ogóle? Ja tutaj zabijam i się męczę i nie mam z tego mięska. No masakra. Dobra, słuchajcie, bierzemy ostatnią krówkę. Och, świnkę, wiem, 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 świnkę. Um, I słuchajcie, lecimy. Tam są w ogóle sunflowery. Zobaczcie, jakie ładne słoneczniczki. Fajne, fajne. Lubię słoneczniki bardzo. Dobra, w każdym razie... A, tu mamy konia, ale konia nie potrzebujemy, słuchajcie, okej. No chyba mm, wydaje mi się, że możemy już powolutku wrócić, słuchajcie, do naszego domku, który jest tam w ogóle, ale to strasznie wygląda, jakby to jakiś meteoryt wylądował czy coś, masakra, słuchajcie, naprawdę straszne, ale dobra. Mm, w każdym razie wiem, że tam jest trzcina, ale już po nią nie idę, słuchajcie, już ją walić. Okej, tu jest jeszcze, tak, kąpię się, patrzcie, ona... Ona ma chill, dobra. W każdym razie tak, yy, potrzebuję wyjść i słuchajcie, tak, ostatnią krówkę sobie zabijemy, dobra, i, i już lecimy normalnie do domku i zobaczymy, co tam się, słuchajcie, wydarzyło, ponieważ właśnie te tabliczki, słuchajcie, mam nadzieję, że tam nie ma nic, jak żadnych tabliczek, ani nic i że tam wszystko tak, jak zostawiliśmy, słuchajcie, tak jest. Ha, bo nie chciałabym, żeby, słuchajcie, cokolwiek tam się stało. W ogóle, co robi lawa w dżungli, słuchajcie? Czy w dżungli jest lawa? Weźcie mi ktoś powiedzcie, co jest, kto jest na rozszerzeniu z geografii. Przydałaby mi się taka informacja. Chciałabym wiedzieć. Dobra, gdzie ja mam w ogóle dom? Tam jest dom, okej. Ile mamy do tego domu? trzysta metrów, dobra, nie aż tak, słuchajcie, źle. Yy, szybko tam przejdziemy. Myślę, że bez używania flaka, ponieważ jak użyjemy flaka, to nie będziemy mogli zabijać zwierzątek, a tak to mamy taką możliwość. Także słuchajcie, no, yy, normalnie tam się przejdziemy w jakiś sposób. Słyszałam krówki, okej, tam jest świnka. Także ją sobie ogarniemy. Krówkę też słyszałam gdzieś, ale już nie idę po tamtą świnkę, bo jest mega daleko. A mamy już dosyć dużo jedzenia. Mamy jedenaście tego i piętnaście tamtego mięska, także spoko, słuchajcie. Myślę, że w razie czego to już to przetrwamy. Ym, dobra, tam jest nasz dom, słuchajcie. Tam już jest nasz dom. Dobrze, to zaraz tam, słuchajcie, pójdziemy w takim razie. Oki. Myślę, że już się możemy żelkiem y, przemieścić, bo już raczej krówek tutaj na brzegu nie będzie. Także uh, lecimy. Kurde, czy ja dobrze idę? Dobra, dobrze idę. Już pomyliłam się troszeczkę lekko, ale w ogóle to jest fajne, straszne miejsce, słuchajcie. Patrzcie, to też jest ładne miejsce na domek. Czemu ja go wcześniej nie widziałam? Taka fajna rzeczka tu jest, kurde, no ładnie tutaj też wygląda, zobaczcie. No ale dobra, już słuchajcie, mamy też i tak fajne miejsce, także ja nie narzekam. Chociaż musimy je troszeczkę, yy, przemeb- w sensie troszeczkę przemeblować, troszeczkę zmienić, bo no nie pasuje mi tam parę rzeczy, także słuchajcie, no... E, parę rzeczy tam na sto procent jest, słuchajcie, do zmiany, e, ale myślę, że to na spokojnie się wszystko nam uda, słuchajcie, jak wrócimy z Twilight Forestu, to zrobię jakiś odcinek budowlany albo po prostu na live'ach będę budować. O, to też jest spoko sprawa. Wiem, że dzisiaj miał być swoją drogą live, ale go nie było, ponieważ ja mam naprawdę strasznie dużo, słuchajcie, teraz lekcji ostatnio i wiecie, o co chodzi, nie? E, jest, jest ciężko, że tak powiem. E, dobra, wracamy, słuchajcie, do domku. Co to jest? O kurde. Nie widziałam tego wcześniej.
Ja. Zginiesz. Co to jest? Czemu ten ogień się nie rusza, to po pierwsze? Czy ktoś mi powie, co tu się dzieje? <laughs> Co tu w ogóle jest grane? Nie chcę tego, won w ogóle. Co to jest? Dobra, okej, jakby spoko, słuchajcie. Um, boję. Boję się, słuchajcie, boję się, naprawdę się boję. Nie wiem dlaczego. Jakby spoko, słuchajcie, jakby spoko. Mm. Nie wiem, co ja mam teraz powiedzieć za bardzo. Jest to straszne. Musimy przejść się naokoło domu. W takim razie teraz nie ma na pewno tutaj jeszcze więcej tabliczek albo takich rzeczy, jak wcześniej widzieliśmy. Okej, jakby słuchajcie, spoko opcja, nie? Czemu nie? Jak słuchajcie, ja często mogę pominąć coś. Także jakbym coś pominęła, to mi e, powiedzcie po prostu. E, ale to było mega dziwne, słuchajcie. To było naprawdę bardzo, bardzo dziwne. E, I nie wiem za bardzo, co się wydarzyło, ale okej. Można, słuchajcie, można. Nie wiem, dziwna, słuchajcie, straszna sytuacja. Um, niezbyt się tego spodziewałam, <laughs> ale okej. Okay. E, idziemy na górę, słuchajcie, idziemy na górę. Ja już, ja już mam dość, słuchajcie, ja już w tym momencie mam dość, mam ochotę kończyć odcinek, bo e, no nie, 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 nie wiem, nie, nie przepadam, słuchajcie, za takimi niespodziankami po powrocie do domu. E, no dobra, okej, jakby well, spoko, spoko, dobra. Normalna sprawa, słuchajcie, <laughs> normalna sprawa, może mam tu jakąś modyfikację, nie panikujmy. W każdym razie tak, stwórzmy sobie oczywiście całą zbrojkę od podstaw, ponieważ ona już się nie nadaje raczej do niczego, także słuchajcie, lecimy sobie z całą zbrójeczką. Eee, myślę, że moglibyśmy mieczyk, kurde, nie wiem co z mieczykiem zrobić. Ten kilof jest spoko, moglibyśmy go połączyć z tym kilofem, nie wiem ile nas to wyjdzie. Eee, a ten miecz, możemy stworzyć drugi miecz i słuchajcie, najwyżej to będzie jakiś lepszy jakby miecz, wiecie o co chodzi, jakoś taki fajniejszy i go też połączymy, słuchajcie, zobaczymy. To wszystko, słuchajcie, jest do zrobienia, także tak, lecimy tam. E, chyba że będę mogła zrobić więcej, ale ja nie pamiętam, jak się robiło, słuchajcie, książkę, book. Czekajcie, jak to się robiło? Okej, takie coś i takie coś, spoko, spoko loko. To w takim razie potrzebujemy skórę i potrzebujemy trzcinę, okej. Czy mamy tutaj, tutaj, a nie, tu nie była skóra, nieważne. Czy mamy tutaj więcej trzciny? Słuchajcie, mam strasznie mało trzciny. To jest naprawdę fakt. To jest, mamy mega mało trzciny i powinniśmy jej troszeczkę więcej nazbierać. Zjedziemy sobie tam na dół w sumie. Eee, nie wiem, czy ja gdzieś tutaj nie miałam posadzonej, słuchajcie, trzciny. Nie pamiętam, szczerze powiedziawszy. Zupełnie nie pamiętam. Eee, co, gdzie już co posadziłam, a gdzie nic nie posadziłam, ale słuchajcie, jakoś myślę, że ogarniemy. Mam, o, mam tutaj czterdzieści pięć trzciny, także kosmos. Tutaj mam trzy, okej, jest, słuchajcie, dobrze. I mam tutaj pełno książek przecież, lol. No to essa, słuchajcie, no nie potrzebujemy nawet robić tych, tych. Dobra.
Lecimy na górę, chociaż zanim chyba polecimy na górę, to bym się wolała przespać, także poczekamy chwileczkę. I zjemy sobie przy okazji, słuchajcie, jakieś dobre jedzonko, które nam strasznie mało dało. Wiecie co, ja będę yy, łowiła ryby. Ja ostatnio dużo łowiłam ryby i słuchajcie, teraz też tak zrobię i będziemy, słuchajcie, łowić ryby, żeby mieć jedzonko, bo te ryby dają dużo, słuchajcie, do jedzenia, tak zauważyłam, więc yy, tak też zrobię. Dobra, słuchajcie, ostatnie akurat mięsko, także idealnie pójdziemy się, pójdziemy się przespać i pójdziemy na górę, słuchajcie, przygotować się oczywiście do naszej wyprawy do Twilight Forestu, chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł, bo boję się, że jak wrócę tutaj do tego, do naszego domku, to go w ogóle nie będzie i będzie wysadzone albo coś, słuchajcie, nie wiem, także no trochę się cykam, ale mam nadzieję, że, że tak nie będzie, słuchajcie, i że przeżyjemy. No jestem ciekawa, co to jest w ogóle, czy to jest jaka, jakaś modyfikacja, chociaż nie jestem pewna, ponieważ to nie wygląda, jakby to była modyfikacja, no nie wiecie, o co chodzi, to chyba bardziej profesjonalnie było zrobione, no ale nie wiem, słuchajcie, ja się totalnie nie znam, także możecie mi napisać. E, chyba potrzebuję więcej y, tutaj, chociaż sześć, nie, czy to nie, nam nie wystarczy już, słuchajcie, zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy, tam szybko się y, cykniemy i zobaczymy, czy to nam wystarczy, bo już nie pamiętam, jak to wygląda. Mamy już ten trzydziesty level, mamy dwudziesty drugi. Nie wiem, jak zrobić, żeby był trzydziesty, słuchajcie. Ja już tego... Aha, to chyba było tak. Tak? Tak, mamy trzydziesty level, dobra, kosmos, okej, dobra, superancko, bardzo się tego cieszę. Oczywiście zapomniałam zabrać sobie lapis lazuli, także oczywiście yy, zabieramy nasz itemek i słuchajcie, lecimy enchantować. No to tak, słuchajcie, yy, zaczniemy może od mieczyka. Insight, nie wiem, co to jest ten Insight, słuchajcie, ale go zabiorę. Tylko Insight trzy. Dobra, nie wiem, co to jest, najwyżej to połączę razem z tym. E, teraz lecimy, słuchajcie, Protection cztery tutaj był, no nie, no ciężko, dobra, najpierw, słuchajcie, gacie zenchantujemy. Fire Protection, Protection jeden, a czapka Aqua Unbreaking dwa, no, no, Unbreaking dwa, Protection dwa, dobra, dobry enchant, słuchajcie, dobry enchant. Tutaj mamy takie coś, może być. I tutaj mamy tylko Unbreaking jeden, no to kiepsko. I słuchajcie, to tyle w sumie, co możemy zenchantować. Teraz w takim razie lecimy, słuchajcie, połączyć to wszystko ze sobą. E, mamy gdzieś kowadło, także słuchajcie, lecę w dół, I'm going down i słuchajcie, tak, ogarniamy to, więc to i to. Pięć, dobra, okej. Uuu, patrzcie, nam się zużył ten, no co to miało być w ogóle, dobra, nieważne. E, w każdym razie chyba nic innego, aha, jeszcze kilofy miałam połączyć, to zaraz słuchajcie połączymy, tylko najpierw sobie wywalę to, bo to już mi jest totalnie niepotrzebne, słuchajcie, to już jest użyte, więc tego nie chcę. Ubieramy sobie oczywiście nowy nasz ten, nasze ubranko, to wszystko wywalam, to co jest niepotrzebne, to też w sumie nam jest raczej niepotrzebne i to, i to. I teraz jedyne, co słuchajcie, potrzebuję, to żelazo. Okej, dobrze, że go dużo nazbieraliśmy, bo chyba byśmy nie mieli, słuchajcie, gdybyśmy go nie nazbierali. Bo ostatnio, nie wiem, jakoś tak ciężko z żelazem, słuchajcie. Dobra, to sobie zabierzmy, tutaj też sobie zabierzmy, fajnie, fajnie. Ale no w sumie nawet, nawet, nawet dużo mam tego żelaza, ale nieważne. E, więc tak, zrobimy szybko, słuchajcie, sobie bloki. Okej, i jak to było? To było chyba w ten sposób, co nie? Tak, dobra, super, mamy, słuchajcie, kowadło. Okidoki. I stawiamy je sobie standardowo tutaj w tym miejscu. I teraz połączymy dwa ki-.
dziewiętnaście aż. Uuuu, dosyć sporo, powiem wam, że to jest dosyć sporo jak na kilof. Nie wiem, czy ja chcę, słuchajcie, z tego korzystać. Trochę mi szkoda tego levelu. E, zobaczymy, słuchajcie, najpierw może zrobię jeszcze jeden kilof, słuchajcie, a fajnie jest mieć dobry kilof, co nie? Pójdę, słuchajcie, i go zenchantuję raz jeszcze i zobaczymy, słuchajcie, co z tego wyjdzie. Mm, jak nie, no to nazbieram tego levelka. Unbreaking dwa. Możemy połączyć to i to, słuchajcie, bo to jest ten insight, nie wiem, co to w ogóle jest, także połączymy sobie ten Unbreaking dwa i będziemy mieć na fortunę, efficiency i, for i, i Unbreaking, także słuchajcie, zobaczymy, jak to nam teraz wyjdzie, czyli to i to, to jest już szesnaście. To nam niewiele brakuje w sumie, dobra, to słuchajcie, w takim razie lecę szybko gdzieś, ym, na dół sobie, a nie no, na dół, na dole mi się nic nie przetapia, słuchajcie, przecież jak to zabierzemy, to mam nadzieję, że będę miała wystarczająco już levelkę, uwaga. szesnaście, dobra, idealnie, moi drodzy, ale to jest na styk. Dobra, w takim razie tak, Unbreaking i Efficiency, dobra. Uuu, cyk, dobra, mamy to, słuchajcie, mamy dobry kilof przynajmniej, naprawdę mamy bardzo dobry kilof. E, będziemy go sobie udoskonalać. E, ten kilof jest też spoko, ale on już nam się w takim razie raczej nie przyda, mamy spoko wszystko, słuchajcie, więc no, jesteśmy już, słuchajcie, gotowi tak naprawdę na podróż, więc myślę, że w następnym odcinku, słuchajcie, polecimy sobie do, te, sobie do tego Twilight Foresta. E, mam nadzieję, że nie puści mi tej chałupy z dymem. Ja się z wami w tym momencie żegnam, oczywiście jutro o godzinie siedemnastej kolejny odcinek Mlecznej Krainy. Dziękuję za to, że byliście. Widzimy się oczywiście jutro. Trzymajcie się, papa, do zobaczenia. I pamiętajcie, osiemnasta trzydzieści, główny kanał, nowy odcinek. Hejka!